Cześć, z tej strony T M. E, witam was w prologu do mojej nowej serii. E, będzie to seria filmów, w której będę pokazywał wam, prezentował gry. Tak, ciekawe gry lub aplikacje lub e, serwisy z grami. A co ta seria będzie miała udowodnić? Będzie miała w teorii udowodnić, że grając na komputerze nie można się nudzić. <clears throat> E, co polecam mieć? Na pewno polecam mieć Steama. E, na pewno wam się przyda, spokojnie nic nie będziecie kupować, tam większość gier będzie darmowa. E, konto na YouTube też się zapewne przyda. No, tak. Tak sądzę, że chyba to wszystko. A, no i jeszcze po polecam mieć na pewno internet, tak, żebyście mogli wbić na każdą stronkę, no nie. Mm, więc tak, taki krótki prolog. E, mam nadzieję, że seria będzie... Fuck, telefon. E, mam nadzieję, że seria będzie wam się podobać. No, trzymajcie się, strzała, na razie. Ła.